Pięć ciekawostek o mnie. Na co dzień bardzo rzadko się maluję. Jestem introwertykiem i zazwyczaj jak poznaję nowe osoby, to trochę się wstydzę, mimo że bardzo to lubię. Dlatego jak poznaję się z ekstrawertykiem, to super, bo zazwyczaj przejmuje ta osoba inicjatywę, jeżeli chodzi o rozmowę. Ale z kolei, jeżeli ktoś jest większym introwertykiem niż ja, to zazwyczaj ja staram się utrzymywać tą konwersację na takim poziomie, żeby ta druga osoba nie czuła się skrępowana. Trzy. Jest bardzo ciężko wyprowadzić mnie z równowagi. Naprawdę o to trzeba się mocno postarać. Ale jak się już zdenerwuję, mimo że konfliktowa w ogóle nie jestem, to raz, a porządnie. Cztery. Moja blizna na czole powstała po zderzeniu z drzwiami, jak byłam mała. Ścigałam się z koleżanką, kto będzie pierwszy i niestety wygrałam. W sumie, czy można to zaliczyć jako taki medal? Piąty fakt jest taki, że kocham stare piosenki. A najbardziej kocham piosenki od lat mniej więcej osiemdziesiątych do roku dwa tysiące dziesiątego. Lubię też nowe piosenki, ale jestem dość wybredna, także nie każda mi się podoba. A taką ogólnie moją ulubioną piosenką jest chyba piosenka Justina Timberlake'a What Goes Around Comes Around. A dobra, to dam jeszcze taki bonusowy szósty fakt. Mój ulubiony cytat jest z bajki Kung Fu Panda. To jest ten cytat. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba i odkąd go usłyszałam, to cały czas go mam gdzieś tam z tyłu głowy. No i fun fact też jest taki, że jak byłam mała, to miałam na punkcie tej bajki bzika. I nawet na naszej klasie miałam konto, taki fan klub. Chyba wtedy go podpisałam jako wszyscy fani Kung Fu Pandy, łączmy się. Tak, to jakoś tak było. Jeszcze jeden fun fact jest taki, że jak miałam chyba czternaście albo piętnaście lat, to nagrałam dokładnie taki sam film. Oczywiście nie w taki sam sposób, ale to był pierwszy film, który chciałam wrzucić na YouTube'a. To miało być właśnie chyba dziesięć albo piętnaście faktów o mnie i chyba całe szczęście ten film nigdy nie ujrzał światła dziennego. I to by było na tyle. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy lubisz takie filmy i czy chciałabyś może zobaczyć następną część. Buziaki! Mua!